To jest ten czas, czas, żeby posadzić dynię na najbardziej kolorowe święto w powiecie, święto dyni w Wierzbnej. Jest dziewiętnasta trzydzieści, dwudziestego maj. Maria Suchodolska, witam Państwa i zapraszam do wi- na wiadomości. Tu kształt i kolor nie ma znaczenia, tu liczy się waga. Mimo iż dyniowe święto dopiero za parę miesięcy, aby wygrać konkurs na najcięższą dynię, o jej hodowli koniecznie trzeba pomyśleć już dziś. Oddaję głos naszemu reporterowi.
Szanowni Państwo, to tutaj na, sk- na Skałce odbędzie się piąte święto dyni.
Mamy dynię, która waży ile?
sto siedemdziesiąt.
sto siedemdziesiąt kilogramów! Gorące brawa!
Tu zawsze jest kolorowo, pachnąco i smacznie. Impreza zaplanowana jest na dziesiątego października. Sadzicie dynię póki czas i zdobywacie cenne nagrody. Oddaję głos do studia.
Dziękuję za relację. Przypomnę tylko, że na, na imprezę dziesiątego października zaprasza Gminne Centrum Kultury i Sportu oraz Wierzbna. To wszystko na dziś. Miłego wieczoru życzę i do usłyszenia jutro o tej samej porze.